Ta sztuka, Deprawator, powstała właściwie trochę na zamówienie Rity Gombrowicz, które to zamówienie przekazał mnie Janusz Majcherek w publicznym felietonie. Obejrzała pani Rita Dowód na istnienie drugiego, czyli sztukę o spotkaniu Gombrowicza i Mrożka, i spotkawszy Janusza Majcherka, powiedziała, że jej się wydaje, że ciekawsze było spotkanie Miłosza i Gombrowicza. Jak Miłosz przyjechał z Ameryki i odwiedzał Gombrowicza, a on mieszkał 1,5 kilometra od domu Gombrowicza, to u niego przebywał Herbert, który się do Gombrowicza nie wybrał. No to już jest jakiś materiał na sztukę, zwłaszcza jeśli wiemy, że potem z kolei Miłosz i Herbert znaleźli się w bardzo ostrym konflikcie. Te relacje są na tyle ciekawe i na tyle godne zainteresowania dla ludzi, którzy na poważnie myślą i o polskiej literaturze, i o polskim losie, no, że się odważyłem i napisałem tę sztukę. Trudność tej opowieści, jeśli chodzi o scenografię, polega na tym, że w niedużej przestrzeni sali kameralnej trzeba było wymyślić jakoś dwa mieszkania Miłosza i Herberta, a właściwie jeszcze trzecie miejsce, czyli Royamont. Jest ta scenografia taka trochę kompatybilna, to znaczy to jest mieszkanie uniwersalne. Jak się zaświeci na prawo, to jest trochę bardziej Miłosza, jak się zaświeci na lewo, to jest trochę bardziej Gombrowicza. Ja myślę, że publiczność się szybko zorientuje, <laughs> co się dzieje. Pan Paweł Dobrzycki bardzo się gimnastykował, żeby w wyjątkowo ciasnej przestrzeni całą tę opowieść jakoś spakować. Bardzo Państwa zapraszam na sztukę pod tytułem Deprawator. Samo spojrzenie na obsadę może już kusić.